Witajcie w kolejnym vlogu. Tym razem konkretnie zakupy, ale naprawdę nie w sklepie, tylko w takim oto miejscu. A co kupiłem, to zaraz zobaczycie. Takie ładne rurki kupiłem, aluminiowe, ścianka 2 mm, długość 2, 2,05, 2,10 i 2,15. Maszt z tych rurek będę robił później i będzie o nim osobny film, dlatego że ten maszt będzie można użyć nie tylko w takich pojazdach jak Radiobus, ale to może być normalny składany maszt do ogródka czy na jakieś wyjazdy osobówką. W związku z tym będzie o nim osobny film. A teraz się biorę za głośniki. Głośniki będę montował takie JVC dwudrożne 17 cm. Fajne. Wyglądają fajnie, ciekawe jak będą grać. Także odkręcam, wyciągam małego JBL-a i wkręcam JVC. Brudny ten głośnik. Rozpaczkujemy to większe. Posklejamy taśmą jeszcze to jest. Tak wygląda ten. Powiem, że <laughs> ten magnes taki mały, ale to nie szkodzi, bo ja tutaj nie będę jakiegoś wielkiego car audio uprawiał, tylko chodzi o to, żeby to... Ciekawe, czy będzie pasować. Wkręćmy starego JBL-a. Nie wiem, czy tu nie będę musiał też zmienić konektorów, bo tutaj takie to jest jakieś obcinane konektory. No powiem, że w tym JBL-u, w małym JBL-u jest większy głośnik niż w dużym JVC. Ale to nie szkodzi, tu nie chodzi o moc, tak jak mówię, tylko o to, żeby po pierwsze to nie drżało. Ciekawe, czy będzie pasować. No idealnie, pasuje idealnie. Jak w mordę strzelił. Teraz jeszcze muszę tutaj coś zrobić, żeby te konektory podłączyć. Ja myślę, że je wyjmę po prostu z tej wtyczki i bezpośrednio wepnę. No nie, chyba się tak nie da. Dobra, coś wymyślę zaraz.
W komplecie były takie kabelecki, które mają z jednej strony dwa zaizolowane konektory, które pasują do głośnika. Bo tu jest jeden węższy, drugi szerszy, żeby się nie pomylić. Natomiast z drugiej strony tego konektora są po prostu przewody, więc chyba po prostu to obetnę tą kostkę i wlutuję to. Po prostu się przylutuje do tego. Chyba nie będę musiał nic lutować, bo znalazłem takie zaciskane konektory, szeroki i wąski. I po prostu obetnę tą wtyczkę, to gniazdko, wtyczkę czy coś tam i zacisnę tutaj po prostu te konektory. Końcóweczki zaciśnięte, trzymają się ładnie. Oznaczone prawidłowo, niebieski to minus, czerwony plus. No i teraz podłączam głośnik, montuję go i ciekaw jestem, jaki będzie efekt. Podłączone, zamontowane. Dla porównania pokażę Wam, jaki tu był głośnik założony, jaki jest teraz założony. No i testy będą innym razem, dlatego że nie mam wejścia AUX podłączonego, a to z wejścia AUX będzie najlepsza jakość. Zamontowałem drugi głośnik, no i niestety oczywiście zepsułem. Nie wiem, czy widać, omsknęło mi się, wkrętarka mi się omsknęła i dziura jest w membranie. Na szczęście to jest tylko takie pęknięcie tu i tu, a to zawieszenie membrany jest nieuszkodzone, więc zakleję to po prostu taśmą. No i co zrobić? No, mam nadzieję, że nie będzie harczeć. <laughs> O, ferma. Profesjonalnie załatane czarną taśmą izolacyjną.
Kolei Państwowych w obwodzie dniepropietrowskim.
No i gra, nie harczy, dobrze jest.
Stało się to zaledwie kilka godzin po tym, jak dyktator Władimir Putin.
Basik fajny. Powiem, że dużo lepiej niż w tamtych. Wezmę się za ten stolik, ponieważ on jest prosto z piły. Czyli ma tu jeszcze takie ślady po piłowaniu. Był w markecie doocinany. Także obszlifuję go ładnie, zaokrąglę rogi i będę go olejował. Tak samo jak ten blat, olej się świetnie tutaj sprawdza. Także tym samym olejem potraktuję ten blacik.
Stolik już wysechł po olejowaniu. Zrobiłem tak, jak jest w instrukcji oleju, czyli położyłem najpierw wyszlifowałem, jak widzieliście. Potem położyłem jedną warstwę oleju, wyszlifowałem papierem 240, delikatnie, i położyłem drugą warstwę oleju. Jest super gładziutki, naprawdę. No nie wiem, jak wam to pokazać, żeby dobrze było widać. Może tak troszkę pod światło. Super, naprawdę olejowanie jest fajniejszym sposobem moim zdaniem niż lakierowanie. Zawsze miałem jakiś opór przed olejowaniem, nie wiem dlaczego. A to jest, świetnie wygląda. Ja tutaj mam ten blat zaolejowany, tylko jak go olejowałem, to była zima i nie szlifowałem między warstwami, tylko poczekałem, aż przeschnie i dopiero druga, więc jest troszkę mniej gładki, ale może go kiedyś wyjmę i przeszlifuję i jeszcze jedną warstwę położę, bo ta maleńka puszeczka, którą widzieliście, wystarczy na bardzo długo. Ja tam zużyłem dosłownie, ja wiem, z centymetr tego oleju, także może z 1/10. Ale zanim założę ten blat, zamontuję go tutaj z powrotem, to wezmę się za to urządzenie. A to urządzenie to jest spawarka. Będę spawał oczywiście maszt, który kiedyś pociąłem fleksem. <laughs> Tam widać te nacięcia, nie wiem, czy widać, czy nie. Znaczy nie, tak od razu nie będę oczywiście spawał masztu. Najpierw się nauczę na jakichś kawałkach blachy czy innych rzeczy i dopiero później będę <laughs> spawał maszt. W ogóle jest tak, że ja mam spawarkę, tylko mam spawarkę taką zwykłą inwerterową, elektrodową i jakoś nie umiem nią spawać. Te elektrody mi się kleją. Może elektrody mam złe, nie wiem. Natomiast ta spawarka, którą tutaj zaraz będę rozpaczkowywał, to jest spawarka typu TIG-MIG-MAG, czterofunkcyjna. Oczywiście ma też funkcję spawania elektrodami. Ale najbardziej mnie interesuje funkcja spawania tym drutem. Można spawać ją nią drutem w osłonie albo podłączyć butlę z gazem. Butli z gazem na razie nie mam. Kto wie, jak mi się spawanie spodoba, to może kupię. Będę ją teraz rozpakowywał, rozpaczkowywał i testował, a film z testu znajdziecie na pierwszym kanale, a podlinkuję go u góry. Pokażę Wam ślady wiosny. Jakie piękne. Ale to nie wszystko. Tutaj mamy kolejne. Ogródek szyneczki przygotowany na wiosnę. Prawie. Coś tu już rośnie. Jakieś kwiatki też. Tutaj ładnie i kolorowo jest. Zobaczcie. I kolejne wyrastają. Będzie jeszcze ładniej. I ptaszki jak śpiewają pięknie. I tutaj coś wyrosło ładnego. Także wiosna, wiosna wyłazi spod liści jesiennych, suchych. Stoliczek gotowy. Jak widzicie, bardzo ładnie się tutaj mieści radio. Jeszcze trochę miejsca zostaje, ale nie na tyle, żeby rozłożyć laptop. Więc będę musiał coś wymyśleć. Na razie chyba będę robił tak, że jak będę live'u, to laptop otworzę sobie na radio. O tak, o tak. O tutaj będę musiał gdzieś zamontować monitor, tylko jeszcze nie wiem, jak to zrobić. No tu oczywiście, ale on musi być tak ukosem. Pomyślę. Nie wiem, czy by tutaj nad tą półką, nad tym stolikiem nie dać jeszcze drugiego takiego blatu właśnie na laptop, czyli no nie wiem, pomyślę, pomyślę. W każdym razie stolik jest naprawdę spory, jak widać. Można też w drugą stronę to zrobić, czyli jak będzie ładna pogoda, to można sobie stać tutaj i robić łączności. Można sobie też usiąść, nie? Ale na stojąco bez problemu. Także taki plan. Natomiast właśnie przed chwilą przyjechał kurier i przywiózł mi taką paczuszkę, bo tutaj mam cały mój rozgardiaż, którym mam rzeczy do robienia busa i różne anteniarskie sprawy. Tutaj mam daszek, więc na to nie pada generalnie, ale biurko biurkiem troszkę się rozwarstwiło od wilgoci. No niestety. Ale muszę tu półkę postawić, żeby sobie w takich właśnie pudełeczkach wszystkie rzeczy poustawiać na tej półce. Także biorę się za montaż tego regału.
Regał zmontowany, a mi została jedna część. <laughs> Oczywiście to nie jest problem. Ta część tutaj, zaraz ją wstawię. Takie wzmocnienie półki w połowie. No i powiem Wam, że fajny. Możecie pisać pewnie, że to jest słabizna, że tu nieskręcane, to wszystko i delikatne. Ja mam taki jeden regał w garażu właśnie na takie wsuwki i stoi przez 10 lat, nic się nie dzieje. Ja tu nie będę jakichś worków z cementem trzymał, ciężkich rzeczy. Także tylko takie moje pudełka z drobiazgami. Wysokość 1,5 metra, szerokość 75, głębokość 30. Zaraz zobaczymy, czy pudełka pasują. A pudełka wczoraj dokupiłem jeszcze. Oprócz pudełek kupiłem takie kapcie, bo mi piesek zeżarł jedne. A te są już trzecią parę taką mam, albo czwartą. Polecam. Bardzo wygodne i wytrzymałe, pod warunkiem, że piesek nie zje. 17 zł w Actionie. A tu dla Gabrysi do akademika przedłużacz 3 razy 1,5 mm kwadrat. No i te pudełeczka są w różnych wielkościach. Ja wziąłem te niższe, bo są moim zdaniem lepsze. Można je tak ustawiać, ewentualnie tak, chyba lepiej tak, czyli tutaj się zmieszczą dwa i jeszcze tu jest trochę luzu, żeby coś postawić. I jedno na drugim, ponieważ one mają pokrywki i pokrywki są tak wytłoczone, że można tutaj stawiać jedno na drugim i to fajnie się, można wziąć na przykład dwa pudełka i to się nie zsuwa. Także fajne, polecam.
No, tu mi się na tej półce zmieści trochę tych pudełek, także ciekawe, jak długo utrzymam <laughs> porządek. Pracuję nad sobą, więc mam nadzieję, że będzie trochę tego porządku. Ułożyłem sobie te pudełka, które miałem. No i sporo się tego mieści tutaj. Po 6 pudełek tych wąskich na półce. Tutaj mam wyższe 12,5 litra, te mają 8,5 litra. Także tych większych tu się dwa zmieszczą. No 4 w sumie. 2 i 2. Tutaj ta półka jest niższa, więc po dwie węższe. No i tutaj jeszcze coś lekkiego można na samej górze położyć. Także pojemna ta półka. Chyba sobie zamówię jeszcze jedną taką obok, identyczną postawię. Po raz kolejny będę zmieniał <laughs> miejsce mocowania tego monitora, bo teraz jest tutaj, nawet siedząc w łazience go nie widać, a tu jeszcze będzie ścianka. Także to miejsce już nie jest dobre. Teraz będzie tam. Także nad stolikiem był. Myślę, że to już ostateczne miejsce. No i tak to wygląda. Jeszcze nie jest to tak, jakbym chciał, ponieważ chciałbym ten monitor wyżej zamocować, ale w tej chwili wyżej się nie da, bo tu już ta ściana idzie tak w tą stronę, więc ten uchwyt się nie będzie nadawał. Chyba muszę jakiś inny uchwyt kupić do tego monitora. Myślałem, żeby tu jeszcze przykręcić, ale tu nie za bardzo jest jak, także muszę coś wykombinować, bo teraz jak będę siedział przy tym stoliku, o tak, to tak będę go widział z ukosa troszkę, ten monitor. Także on powinien być po pierwsze wyżej, a po drugie pod większym kątem, czyli ten uchwyt musi być dłuższy, tak żeby go się dało pod większym kątem zamontować. Na razie tak zostawiam i próbuję na najbliższym wyjeździe. No już ważne, że będę miał dodatkowy monitor, to już będzie duże ułatwienie przy lajfieniu. Kolejny krok, który będę robił, to wyłożenie tej ściany tutaj za łóżkiem. Żeby ją wyłożyć materiałem, to muszę tutaj te śruby wymienić na takie z łebkami wpuszczanymi, a nie wystającymi. Zaszpachlować te wszystkie dziury.
Zobacz, co znalazłam.
Tutaj za łóżkiem będzie ta zielona wykładzina, którą wam kiedyś pokazywałem, taka tapicerka. Natomiast tutaj dam chyba taką czarną w kropeczki. Natomiast tutaj to samo też muszę jeszcze przymocować tutaj takimi wkrętami, schowanymi łebkami. Bo ten ma niby chowany łebek, ale za bardzo wystaje, więc jeszcze tutaj to wszystko muszę poprzykręcać od nowa i tutaj będzie wykładzina PCV. Także to są kolejne kroki. Wykładzina PCV tutaj, a tutaj tapicerka tu.
I tu. No i to by było na tyle w tym vlogu. Chyba już dzisiaj nie zdążę nic zrobić przed wyjazdem i jutro pojadę po te tapicerki, po te materiały do hurtowni tapicerskiej i jakiś klej kupię do tego. W piątek do pracy, natomiast w sobotę jadę na giełdę anteniarską do Ściborowic koło Opola. I oczywiście z tej giełdy będzie kolejny vlog. Będziecie mogli sobie zobaczyć. Jeśli nie będziecie mogli pojechać, to zobaczycie sobie, jak jest na takiej giełdzie, a ja już powiem Wam, że jest bardzo fajnie. Także dziękuję za oglądanie. Jeśli nie subskrybujesz, to warto. Jeśli nie dajesz łapek, to warto. I poproszę o wszelkie komentarze, pytania i sugestie. Tak? Idę. Właśnie Gabrysia mnie woła na jedzonko. Także idę. Trzymajcie się cieplutko i do następnego. Pa!